Cześć, witajcie przy sobocie. Nadszedł ten wyczekiwany dzień, kiedy uważam, że inkubator, nazwijmy go Jajcarz 2022, jest skończony. Chciałem wam to zaprezentować. Kochani, w tym momencie trwają testy. Ten wyświetlacz troszeczkę mruga, ale myślę, że wartości widzicie. Jest 16,6 temperatura i 57,6 jest wilgotność w tym momencie, nawet 5. Rozgrzewam go, żeby sprawdzić, czy utrzyma temperaturę. Zrobimy taki test 24 godziny i jutro w niedzielę ładujemy jajeczka. Tutaj jest, po kolei wam może wytłumaczę. Główny włącznik, światełko, kontrolny termometr i wilgotnościomierz. Powiem szczerze, to jest tania chińszczyzna, więc nie bardzo ufam mu w 100%, ale daje mi pogląd mniej więcej, jak to wygląda. Popatrzcie, tu jest 17,5, tu jest 16,8. Mimo że one mają na tej samej wysokości czujniki, więc jakiś tam rozjazd delikatny jest. I wilgotność też tu jest 57, tu jest 54. Zobaczymy, jak ta temperatura się ustabilizuje, jak to będzie wyglądać, nie? Pozwólcie, że wam światełko zapalę. Tam są te czujniki z tyłu. Obok siebie są one obydwa, więc powinny w miarę podobnie sczytywać. No ale zobaczymy. Bardziej oczywiście ufam sterownikowi, ale tamten drugi jest kontrolny. U nas dzisiaj wieje strasznie, więc pewnie znowu będzie szumiało bardzo. Popatrzcie tutaj. Pamiętacie ten stary odchowalnik? Przedzieliłem go na pół. Po środku jest woda. I dwie kwoki mi się uaktywniły z tych leghornów. Więc prowadzę właśnie eksperyment, bo pod obydwie włożyłem jajka bażancie. Jest tam kilka jajek kurzych i pod tą, i pod tą kwoką. Natomiast w większości mają jajka bażancie. Coś koło 11 chyba, czy 13 jajek pod każdą z nich jest. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Taki eksperyment. Postanowiłem wykorzystać te dwie kwoki, które tam mi się uaktywniły. One dopiero od 12. I jedna, i druga od 12 siedzą. Więc jeszcze chwileczkę musimy poczekać.
Zerknijcie, w garażu wylądował inkubator. Zostawiam go na całą noc włączonego, tak żeby go sprawdzić. Już go do południa tam testowałem i całkiem przyzwoicie to wyglądało, ale jeszcze dla pewności całą nockę sobie pochodzi. Zalewam wodą dół, a to po to, że jutro jak będziemy wkładać jajka, to chciałbym, żeby już mniej więcej tutaj temperatura była ustabilizowana i żeby wilgotność też już odpowiednia była. A poza tym też to będzie test taki, jak on się zachowa z wodą przez nockę. Dobra, może tyle wystarczy tej wody. Zamykamy go. Tutaj jeszcze jeden termometr. Taki sam jak tam na górze. Z tym, że ten jest w środku tutaj. Dla pewności. Przedtem jak się temperatura ustabilizowała, to tamte prawie jednakowo pokazywały. Tam było 0,1 chyba stopnia różnicy między nimi. Ale dla pewności wszelkiej jeszcze tutaj jeden będzie w środku i będzie sobie sprawdzał co i jak. W tym momencie lampeczka włączona tak, żebyście widzieli. Zamykamy go i jest wszystko ustawione. O, teraz mrugania nie widzicie. No nie wiem, dlaczego w dzień mrugało, a teraz nie mruga. No to pokrótce wytłumaczę. Po prawej stronie na niebiesko wilgotność, po lewej stronie temperatura. Tutaj te dwie diody, czerwona i niebieska, informują, że czerwona akurat jest podpięta do grzałki, więc informuje, że grzałka jest w tym momencie włączona. Niebieska jest do niczego nie podpięta w tym momencie, ale gdyby wilgotność słabo jakoś tutaj narastała, to mam możliwość podpięcia grzałki, która będzie w wodzie i będzie podgrzewać. Jakieś pół godziny później tak to wygląda. Temperatura cały czas się jeszcze podnosi, ale wspomagam 100-watową grzałkę 75-watową żarówką, więc teraz tak jakby 175 W, nie? W środku, więc szybciej się nagrzewa. Natomiast zauważyłem, że jak już jest ta stała temperatura, to światło nie może się cały czas świecić, bo jednak za ciepło się robi. No więc tak, kochani, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się do jutra. Jutro rano ładujemy pierwsze jajka i zobaczymy, jak to będzie dalej. Dzięki, cześć.